Jest dzisiaj 17 marzec. Niestety jest bardzo zimno, bo jest 5 stopni. Jutro jestem umówiony Hondą na przegląd w Zielonej Górze w serwisie. Na przegląd taki okresowy z wymianą oleju, filtrów, który trzeba zrobić, żeby gwarancja ciągle była honorowana. A w związku z tym, że ta pogoda jutro też ma być bardzo podobna, no muszę zawieźć motocykl na przyczepce. Skorzystam z okazji, żeby pokazać Wam, jaką mam przyczepkę, jak ją przystosowałem do przewozu motocykla, no i jak ona się sprawdza. Przyczepka w tamtym roku została zakupiona. To jest Zasław 235 SU. 235 to jest długość przyczepki i ona jest idealnie sformatowana pod kątem długości Afryki. Jedyne modyfikacje, które poczyniłem w tej przyczepce, ponieważ zasada jest taka, że motocykl na niej wożony jest naprawdę sporadycznie, natomiast wykorzystywana jest częściej jako normalna przyczepka, dlatego nie chciałem inwestować w przyczepkę stricte motocyklową. Jest tutaj blacha wcharyflowana, aluminiowa dołożona, która służy do tego, żeby wjechać motocyklem. Są cztery nowe uchwyty, tu były oryginalne, ale założyłem dużo mocniejsze do pasów. Są zrobione cztery otwory dziesiątki na uchwyt przedniego koła, tak zwaną kobyłę. Biorę się za montowanie i zaraz będę wprowadzał motocykl. No i właśnie udało się założyć tutaj uchwyt przedniego koła. Tak jak mówiłem, przykręcony jest do ramy przyczepki na cztery śruby M10. Co jest ważne, tutaj jest takie zabezpieczenie, które trzeba odpiąć i będziemy przyczepkę właśnie przechylać. Tak ją przygotowujemy do tego, żeby można było wjechać motocyklem. Jak już mamy zabezpieczenia z burty ściągnięte, zabezpieczenie przechyłu przyczepki też jest odczepione. Możemy przyczepkę spokojnie pochylić w ten sposób. Burta nam opada, tworząca taki trap wjazdu. Oczywiście tutaj niestety ten uchwyt robi trochę przeciwwagę, ale tak to mniej więcej wygląda jako przygotowana przyczepka do wjazdu. I teraz spróbuję sam wjechać motocyklem i ona wtedy opadnie i motocykl powinien się sam zabezpieczyć. Ważne, żeby było pierwszy raz trafienie na I motocykl siedzi, koło się zapięło. Praktycznie mogę go teraz wyłączyć. Schodzę z motocykla na spokojnie. On już jest w tej chwili zabezpieczony. Ten uchwyt powoduje, że on nie wyjedzie. I co teraz robimy? Teraz robimy dla pewności, zamykamy tutaj burtę, żeby gdzieś nie było cofki. Tak jak widać, koło nam się fajnie tutaj blokuje. Jest to wyliczone co do centymetra, żeby ta przyczepka nie była ani za mała, ani za duża. I przechylamy motocykl. Przechylamy motocykl na wagę. Ładnie usiadł na zawieszeniu. I to wszystko. Motocykl jest gotowy do wyjazdu. Jedynie co, to jeszcze tutaj będziemy go spinać pasami. Pokażę Wam, jak to robić. No, także motocykl jest już zapakowany. Właśnie skończyłem przypinanie pasów. Pokażę Wam, co jest ważne w mocowaniu tych pasów. 4 punkty powoduje to, że w każdą stronę motocykl jest dobrze naciągnięty. I tak jak widzicie tutaj, dolne zaczepienie pasów jest poniżej zawieszenia. Szczególnie tutaj przy tym modelu Afryki, która ma elektroniczne zawieszenie, ale no każdy motocykl powinniśmy montować poniżej skoku zawieszenia, żeby nie było czegoś takiego, że montujemy tu za górny gmol i w czasie transportu motocykl jest nienaturalnie dociskany. Może to powodować jakieś, powiedzmy, wycieki z lak i takie tam uszkodzenie o-ringów. Także cztery pasy, 4 punkty. Pokażę może stabilność motocykla. Praktycznie jeżeli się rusza, to z całą przyczepką. Witam dnia kolejnego. <clears throat> Dotarłem właśnie do serwisu Hondy. Motocykl cało i szczęśliwie dojechał. Pasy założone, praktycznie nic nie trzeba było poprawiać po drodze. Wszystko się trzyma elegancko i zaraz rozładowujemy motocykl i będzie wjeżdżał na serwis. Także motocykl przyjechał z serwisu. Pokażę teraz Wam, jak samemu go ściągam, bez jakby ingerencji osób trzecich, bo na tym to polega, że czasami gdzieś dojeżdżając musimy też sami go rozpakować. Także motocykl przechylamy na przyczepce, odpinamy burtę. On jest ciągle zapięty w uchwycie, także nie ma opcji, żeby wyleciał. Odpalam tylko i wyłącznie dla takiego bezpieczeństwa i po prostu Motocykl wyjeżdża i jest gotowy do jazdy. To wszystko.